23 grudnia 1993 roku. Mistrzu, figowiec zacznie wkrótce formować swe figi, a winorośl zakwitnie. Nie, moja oblubienico, drzewo figowe już uformowało swe figi, a winorośl już przekwitła. Córko, czy nie widzisz? Czy nie dostrzegłaś mojego znaku na niebie? Posłuchaj i pisz. Pokolenie, wysłałem do ciebie i nadal wysyłam moich aniołów, aby zgromadzili moje wybrane dusze z czterech stron świata, z jednego krańca niebios do drugiego, aby były gotowe, bo wkrótce zstąpi z niebios oblubieniec i będzie z wami. Wasz dzisiejszy świat szybko się zużyje. Wysyłam wam moich aniołów, aby zgromadzili moich wybranych, mój lud, aby odnowili mój Kościół. Czy nie zauważyliście? Czy nie zrozumieliście? Czy wciąż nie dostrzegacie mojego znaku? Dziś mój święty duch porywa co drugą duszę, ogarnia ją swym gorejącym ogniem i wysyła, by była świadkiem Najwyższego. Mój święty duch podnosi jednego, a drugiego zostawia w prochu pomiędzy prochem. Jeden jest wzięty, jeden zostawiony. Mój święty duch jak wiatr wieje tam, gdzie mu się podoba. Słyszycie jego głos, lecz nie umiecie powiedzieć, skąd przychodzi ani dokąd podąża. Mój święty duch pojawia się za waszych dni jak oblubieniec, aby was zjednać, zdobyć i poślubić. Mój święty duch złożony jest w waszych sercach jak drogocenny kamień węgielny, aby stać się fundamentem waszej wiary, waszej nadziei, waszej miłości i gorliwości dla mnie, waszego Boga. Za waszych dni mój święty duch wieje na was z jednego krańca na drugi. Jego tchnienie jest jak rzeka płynąca we wszystkich kierunkach. Wszędzie, gdzie płynie ta rzeka, drzewa owocowe wypuszczają listki, które nigdy nie więdną i leczą. Ktokolwiek je spożyje, doznaje uzdrowienia. Tak, mój święty duch jest źródłem dającym życie, wewnętrzną mocą mojego królestwa. On wzbudza uczniów mądrości. Mój święty duch buduje, odnawia i upiększa. Zwodziciel natomiast niszczy i uderza śmiertelnie wszystko, co jest święte. Jak to się dzieje, że nie potraficie dostrzec olśniewającego światła mojego świętego ducha?
Jak światło 7 dni w jednym, tak mój święty duch lśni dziś na niebiosach. Czyż nie wystarcza wam ten znak Syna Człowieczego, ukazujący się na niebiosach? Mój święty duch gromadzi i ocala rozproszone stado, jak pasterz gromadzący stado. Pokolenie, ujawniam przed tobą rzeczy ukryte i nieznane. W stosownym czasie ujawniam przed tobą te rzeczy. Czy obrócisz się na prawo, czy na lewo, zobaczysz na niebiosach olśniewający znak mojego świętego ducha i twoje uszy usłyszą: Ja jestem. Ja jestem jest z wami w sercach. Ja jestem znajduje się tutaj, aby zbudować wasze nadzieje, waszą moc, waszą wiarę i waszą miłość. Moje dziecko, kum, wstań teraz ty, który od dawna jesteś umarły. Wstań, moje dziecko, i zajmij miejsce. Oto laska pasterska. Pokieruję twą duszą, aby otrzymała wiedzę. Idź teraz na poszukiwanie reszty moich zagubionych baranków. Nie słabnij w drodze, moje dziecko. Gdyby zaś ci się to przytrafiło, ja poniosę cię na moich ramionach. Dzisiaj sam zgromadzę moje owce. Ach, pokolenie, jakże możesz mnie prosić o więcej znaków, o więcej niż znak Syna Człowieczego, który daję ci dzisiaj. Zaprawdę, który człowiek może nie widzieć moich zamiarów? Mówię prawdę, jednakże wy nie wierzycie, że to ja mówię. Jak się to dzieje, że nie możecie usłyszeć mojego głosu? Czy kiedykolwiek zastanawialiście się nad tym, w jaki sposób zostały wyprostowane ścieżki tych, którzy żyli w prochu? Czy zapytaliście się, kto otwarł usta niemym i udzielił języka mądrości nic niewiedzącym? A kto pouczył ubogich w duchu, nędznych, jak ich nazywacie? Czy nie słyszeliście, że mój święty duch jest naprawdę dawcą życia? Czy nie zrozumieliście, jak mój święty duch unika pysznych sercem, a okazuje swą bliskość pokornym? Dziś mój święty duch jest wam dany jako wielki znak na niebiosach, odblask mojego powrotu. Dopóki wasze myśli pozostaną ziemskie, dopóty będziecie niezdolni pojąć rzeczy niebieskie. Czy nie czytaliście? Pan się zjawi nad nimi, jak błyskawice wzlecą jego strzały. Czy widzicie, jak Pan przychodzi w ogniu, aby pożogą nasycić swój gniew i groźby swe płomieniami ognia? Dzieła mojego Ojca muszą być wykonane. Słuchajcie i pojmijcie.
Powiedziałem, że przyjdę zgromadzić narody wszystkich języków. Wielu z was pyta, kiedy to nastąpi i jaki będzie znak Twego przyjścia? Uprzedziłem was, że kiedy ujrzycie ohydę spustoszenia, o której mówił prorok Daniel, rozpościerającą się w miejscu świętym, to znaczy kiedy zobaczycie nieprzyjaciela, zajmującego miejsce tam, gdzie być go nie powinno, czyli w mojej świątyni, w miejscu mojego zamieszkania, kiedy zobaczycie tego buntownika, wynoszącego się ponad wszystko, co ludzie nazywają Bogiem, sądzącego, że jest o wiele większy od wszystkiego, czemu oddaje się cześć, kiedy ujrzycie, że sam zasiada w mojej świątyni i sądzi, że jest Bogiem, wiedzcie, że chodzi o znak zapowiadający, dany przed znakiem Syna Człowieczego, który już teraz pojawia się na niebiosach, aby was ocalić. Podnieście głowy i szukajcie na niebie mojej niebieskiej manny. Pozostańcie stojąc, trzymając podniesione głowy, bo wasze wyzwolenie jest w zasięgu ręki. Jak to się dzieje, że tylu spośród was nie umie dostrzec mojego Ducha Świętego? Ziemia i jej głębiny są wstrząśnięte moją wizytą. Zatem nie mówcie już, że nie ma sprawiedliwości i że Arka Przymierza jest daleko. Arka Przymierza znajduje się tuż ponad wami, na niebiosach, abyście mogli być świadkami mojej chwały. Jeśli będziecie spożywać moją mannę, ożyjecie, odrodzicie się na nowo. Nie szukajcie więc innych znaków. Czy nie słyszeliście, że to duch daje życie? Jeśli niektórzy spośród was nie wierzą, to dzieje się tak dlatego, że nie spożywaliście tej manny. Tak, to mój święty duch mógł wam dać jasne zrozumienie moich tajemnic. Ten niebieski pokarm jest pożywieniem ubogich i nie można go kupić za pieniądze. Uświęcajcie się i oczyszczajcie, aby wejść do ogrodu, którym jest moje królestwo. Daję wam dziś na niebie znak mojego świętego Ducha. On napełnia cały świat i czyni wszystkie rzeczy nowe, rozciągając swą siłę z jednego krańca ziemi na drugi. Wielu z was jednak wyzywa moje miłosierdzie i ośmiela się mówić, gdzie są znaki Boga? Nie ma żadnego znaku Syna Człowieczego ukazującego się na niebie, aby nam udowodnić, że Jego majestat jest u naszych drzwi.
I zastawiacie zasadzki na namaszczonych moim duchem, bo drażnią was i przeciwstawiają się waszemu sposobowi myślenia. Tak, sam ich widok jest przykry dla waszego ducha. Ach, i korzeń waszego poznania się rozpada. Mówię wam, namaszczeni moim świętym duchem mogą wam się wydawać słabi, lecz są mocno zakorzenieni we mnie. Wprawdzie zaledwie rozkwitli, lecz są wszczepieni we mnie. Poruszam nimi jak zwierciadłem bez skazy, aby wszędzie zabłysły moje słowa, a gdziekolwiek oni będą, tam i ja jestem. Będą nadal sprawiać, że moje słowa zabłysną dla was wszystkich, aby was doprowadzić do mojego królestwa. Będą nadal ukazywać moją moc, nawet jeśli potraktujecie ich surowo. Pokornie zniosą obrazę i zniewagę, aby was ocalić. Nie otworzą ust, aby się wam sprzeciwić na oczach wszystkich narodów, lecz będą jak aniołowie, których stopy niosą dobrą nowinę, ogłaszając zbawienie, zapowiadając pokój i miłość, sprawią, że moje słowo ciągle będzie błyszczeć jak zwierciadło bez skazy. I chociaż będą pogardzani i odrzucani przez wielu, zniosą z godnością cierpienia. Podnieście wasz wzrok i rozpoznajcie mój znak. Przychodzę odbudować mój dom. Przychodzę cię odnowić, pokolenie. Wszystkim wam objawiam moje święte oblicze, aby was zbawić. Przyjdź, ty, który się jeszcze wahasz. Powiadam ci, od początku nigdy nie mówiłem do ciebie niezrozumiale i tak działo się przez cały czas. Ja zawsze byłem obecny. A ty, córko, pozostań bez plamy, by moje światło mogło osiągnąć krańce ziemi. Głoś dokładnie wszystko, co mój duch ci daje. Dodam ci odwagi, córko należąca do mnie. Twój oblubieniec jest z tobą.